Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Sportowe Ciekawostki. Jak zwykle na wstępie zachęcam was do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, a teraz nie przedłużając lecimy. Ta seria powraca troszkę po dłuższym czasie, bo trochę dużo czasu jej nie nagrywałem, dawno nie było filmów na kanale, ale teraz lecimy grubą parą, a więc maraton. Tak naprawdę sportowe ciekawostki codziennie na kanale, a dzisiaj zaczniemy sobie od Liga Narodów Kobiet, historyczny wynik Polek, biało-czerwone po walce, lepsze od Amerykanek. Tiebreak na przewagi rozstrzygnął rywalizację o brązowy medal siatkarskiej Ligi Narodów pomiędzy Polkami a Amerykankami. Obie reprezentacje miały swoje lepsze i gorsze momenty. Podopieczne trenera Ravaliniego prowadziły już 2-1, ale rywalki wyrównały stan meczu. W piątej partii nie brakowało emocji. Przez dłuższy czas na prowadzeniu były biało-czerwone, jednak w końcówce Amerykanki doprowadziły do wyrównania. Podczas walki na przewagi obie drużyny miały swoje szanse, ale ostatnie słowo należało do polskiego bloku. Dla reprezentacji Polski kobiet to pierwszy medal światowego turnieju od brązu Igrzysk Olimpijskich w Meksyku w 1968 roku. Historyczny rezultat Polek. W asie serwisowym Aleksandry Frantti Amerykanki wyszły na dwupunktowe prowadzenie. Dodatkowo Andrea Dress skończyła kontraatak i zrobiło się 7-4. Polki źle zaczęły to spotkanie, nie były skuteczne w ataku, a ponadto popełniły błędy, co skutecznie wykorzystywały ich rywalki. Przewaga wzrosła do 4 oczek, ale szybko nasze reprezentantki zaczęły niwelować różnicę. Lepszy fragment gry w ofensywie oraz serwis Agnieszki Korneluk pozwolił nawiązać im kontakt punktowy, a po bloku Magdaleny Jurczyk zrobiło się po 12. Efekt przyniosła też gra w obronie. Po trafieniu Jurczyk sytuacja odmieniła się. I to biało-czerwone miały 3 punkty więcej. Amerykanki utknęły w jednym ustawieniu i nie potrafiły zrobić przejścia przez 6 akcji. Natomiast podopieczne Stefano Ravaliniego po niemrawym początku wyraźnie Wyraźnie złapały swój rytm gry i przeważały w każdym elemencie. W końcówce premierowej odsłony spotkania budowały różnicę i w pewnym momencie wyniosła ona 6 punktów. Gospodynie borykały się z ogromnymi kłopotami i przegrały do 15. Kaczki Raj dokonał aż 6 zmian na drugą partię. Jej początek przypominał tę pierwszą. Gospodynie szybko wyszły na 4-punktowe prowadzenie. Po tym jak została zablokowana i przestrzeliła Magdalena Stysiak. Dokonane zmiany przyniosły efekt, gdyż Amerykanki były wyraźnie podrażnione i prezentowały się znacznie lepiej niż ich koleżanki. W naszych szeregach zaczęły pojawiać się problemy niedokładnego przyjęcia, co przekładało się na skuteczność w ataku. Po wstrzymaniu Oliwii Różańskiej oraz Moniki Gałkowskiej zrobiło się 8-15 i sytuacja Polek stawała się coraz trudniejsza. Czas wzięty przez trenera Ravariniego niewiele wniósł, a straty jego drużyny cały czas rosły. Siatkarki z USA mogły spokojnie grać w końcówce, gdyż w najważniejszych momentach seta wychodziły z 6-punktowym prowadzeniem. Po stronie Polek zawodził kompletnie atak, a drużyny wyglądały, jakby po pierwszym secie zamieniły się koszulkami. Ostatecznie biało-czerwonym udało się uzbierać tylko 16 oczek i chcąc powalczyć w tym meczu, musiały szybko powrócić do dyspozycji z pierwszej partii. Sytuacja z poprzedniego seta zaczęła powtarzać się także w tym. Polki zaczęły go źle i od samego początku musiały gonić swoje rywalki. Po autowym ataku Oliwii Różańskiej było 3-6, a każdorazowa próba zbliżenia się do swoich rywalek była natychmiast zniwelowana. Amerykanki dobrze grały w systemie blok-obrona, dzięki czemu miały możliwość rozgrywania kontr. Biało-czerwone zaskoczyły dopiero na zagrywce, gdy asa posłała Różański, a przepychankę na siatce wygrała Agnieszka Korneluk. Było 12-12. Sytuacja na boisku zaczęła się odwracać i tym razem przypomniała tą z pierwszej partii. Ciężar gry w naszej ekipie wzięła na siebie Magdalena Stysiak, która trafiła z serwisem, a ponadto była skuteczna na prawym skrzydle. Szybko to Polki wyszły na 4-punktowe prowadzenie i tym razem to one były w uprzywilejowanej sytuacji. Końcówkę partii zagrały wyśmienicie i po krótkiej wykonaniu korneru miały 5 set woli. Wykorzystały już pierwszego, a dokładnie z pomocą przyszła im Jordan Thompson, która pomyliła się w ataku. Przy tej akcji ucierpiała Korneluk, ale sytuacja ta nie okazała się groźna. Na początku czwartej partii w ekipie gospodyń zaczął funkcjonować blok. Czapy na Magdalenie Stysiak oraz Martynie Łukasik pozwolili im uzyskać 3 punkty przewagi. Dodatkowo szczęśliwy serwis po siatce Hank Odegaard sprawił, że zrobiło się 7-3. Polki nie zamierzały się poddawać i wzięły się za odrabianie strat. Udało im się to szybko, gdyż wygrywały dłuższe wymiany, a dodatkowo zaczęły się mylić ich rywalki.
Jednak jak szybko straty odrobiły, tak prędko ponownie gospodynie im uciekły, gdyż po raz kolejny w tym secie zaczęły blokować. Punkty były zdobywane seriami. Po kiwce Łukasik zawodniczki Ravariniego ponownie wyrównały 17-17, ale cztery kolejne akcje zapisały na swoje konto i rywalki trzeba było znów gonić. Czas nie przyniósł efektu, gdyż po przerwie z prawej flanki trafiła Andrea Drews. 22-17. Amerykanki rozpędziły się i były nie do zatrzymania. Całkowicie zdominowały końcówkę tego seta i po ataku z obejścia Ashley O'Neill zdobywcę brązowego medalu miał wyłonić tiebreak. Polki lepsze od mistrzyń olimpijskich. Piątą partię biało-czerwone zaczęły wyśmienicie, gdyż po bloku Agnieszki Korneluk prowadziły już 3-0. Kiedy pomyliła się Andriewskina, różnica wzrosła do 4 oczek. Gospodynie walczyły do końca i grały skutecznie w pierwszej akcji, ale straty odrobiły za sprawą bloku i zagrywki. Najpierw powstrzymana została Magdalena Stysiak, a po serwisie Michelle Hancock Amerykankom do odrobienia pozostał tylko punkt. Nastąpiło to, gdyż sytuacyjnie piłki pomyliła się Stysiak. To właśnie ona miała pierwszą piłkę meczową, gdy po rękach blokujących zaatakowała Andrea Drews, została ona obroniona, więc rozpoczęła się gra na przewagi. Ją lepiej rozegrały Polki i po bloku na Drews to biało-czerwone zostały trzecią drużyną Ligi Narodów w tym sezonie. Był to pierwszy medal w historii tych rozgrywek i wspaniałe zwieńczenie świetnej postawy, jaką prezentowały podczas ich trwania. I to spotkanie zakończyło się świetnym dla nas wynikiem Polska-USA 3-2. Polska wygrała. A składy zespołów Polska to była Korneluk, Stysiak, Łukasik, Wenerska, Różański, Jurczyk, Stenzer, Gałkowska, Fedusio, Szczygłowska, Czyrniańska, Nowicka. Także bardzo dobrze się Polki zaprezentowały, zdobyły ten jakże upragniony medal. Bardzo się cieszę, że mogłem taką super drużynę oglądać w tym meczu o brązowy medal. No zaimponowały mi Polki, bardzo się ucieszyłem z tego powodu. Wrócimy jeszcze w następnym odcinku do tego jakże historycznego medalu zdobytego po tylu latach w Lidze Narodów, w tym czempionacie. No, trener Ravirani wniósł dużo do naszego zespołu. A więc ja wam dziękuję za ten odcineczek i do zobaczenia w następnym dniu maratonu. Siemanko, cześć i do następnego. Siemano i cześć!